Witajcie moi widzowie. Jestem znowu nad, y, nad moim jeziorem. Dzisiaj mamy sobotę, jest rano jeszcze. Przyszliśmy tutaj z moim mężuniem na poranny spacerek, ale chciałam wam, wam, chciałabym wam pokazać, <laughs> jeszcze się muszę rozgadać, e, co kobieta, którą tam w jednym z filmików, o której opowiadałam, że to jest kobieta o wysoki, wysokich wibracjach, taka Niemka, wiecie, szczuplutka, tak z pięćdziesiąt lat, nie więcej, a może i mniej. Co ona buduje tutaj na drzewach? Taki mini-land. Yy, I teraz tak, tutaj na przykład na drzewie wybudowała takie miejsce, bo tu jest, bo tutaj jest to miejsce, gdzie ludzie spotykają się na piwko, na jakieś hamburgery, wiecie, przy samym jeziorku. I ona tutaj właśnie wybudowała na drzewie taką miniaturową konstrukcję takiego mini baru. I jak to w każdych takich fajniejszych barach jest pianino, tutaj leży butelka piwa, widzicie? To jest jakiś obraz, taki, który można też w takich mini barach spotkać. Kaktus, noty, nuty. Tutaj nie wiem, co to jest. No i wszędzie takie oświetlenie, zobaczcie. Widzicie? Takie oświetlenie. No i a tutaj na drugiej gałęzi, zobaczcie, co wybudowała. Po drabince wchodzi się i tu wybudowała taki też mini bar. Tutaj stoją jakieś winko czerwone w kielichach, stół. Tutaj jest skrzynka z piwem. Tutaj widzę, że alpaka albo lama. Zobaczcie, nie widzę, muszę dopiero po, potem obejrzę sobie sama moje wideo, bo jest za wysoko, żebym zobaczyła. I tu wszędzie są takie oświetlenia. I tutaj jeszcze chyba była lampka, taka solar lampę, ale nie widzę tej. Czyżby ktoś ukradł? Nie muszę zobaczyć, bo wczoraj chyba też nagrywałam. Zobaczę, czy w tym miejscu też była ta solar lampę. Także no super sprawa. Ona ma nadzieję, że to nie zostanie rozkradzione, bo tutaj jest, w tym barze jest kamera. A my sobie idziemy, zobaczcie. Jest w ogóle dosyć wietrznie. Teraz Wam pokażę szczyty drzew, jak się na wietrze uginają.
No jest dosyć chłodno, także ja włożyłam swoją kolejną bawełnianą bluzkę. No i tą kurteczkę, która, słuchajcie, jest niezawodna, bo zawsze mogę sobie kaptur włożyć. Wzięłam również swoje słoneczne okulary, gdyby słoneczko było. Okulary, słuchajcie, koniecznie musicie sobie kupować u optyka. No i to są specjalne filtry, specjalne szkła, które chronią, naprawdę chronią wasze oczy, ale wiecie, najtańsza opcja tych okularów u optyka, no to kosztuje około stu euro. No bo tu są filtry specjalne, specjalne szkło i to są troszeczkę jak gdyby z takim polepszeniem mojego wzroku, ale generalnie są normalne te okulary. Wszyscy mogą je nosić, więc to nie są jakieś okulary wskazane przez okulistę. Ale świetne są, no takich szkieł to już dawno nie miałam, chociaż ach, to może na kolejny temat opowiem Wam, co, <laughs> jakiego okulistę i optyka w Polsce spotkałam. Masakra, kolejna masakra. No, ale teraz zobaczymy, co robi mój mąż.
Ich
Kann ich hinsetzen? Ale ich möchte mit dir hinsetzen. Du hast auch gute Brille, nie?
hm. Ich möchte weitergehen.
Ich möchte de nur gucken deine Brille. Zeig mir so. Zobaczcie, jakie mój mąż ma Brille. Du hast auch bei Optyka gekauft?
Ich möchte nicht auf dem Video. Ja, weiß ich nicht.
Wie viel hat ge haben gekostet? A ziemlich teuer. Okej.
Ich kann mich nicht unterhalten mit dir.
<laughs> Kochani, idziemy dalej. No, idziemy dalej, a z wami widzę się następnym razem. Pozdrawiam.